Czerwiec dwa tysiące dwudziestego roku. Polana Jakuszycka. To w tym miejscu od prawie roku trwa budowa Dolnośląskiego Centrum Sportu. Jest to ogromna inwestycja, której realizacji podjął się Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego, a jej przebieg nadzoruje spółka Dolnośląski Park Innowacji i Nauki. Za niespełna sto pięćdziesiąt milionów złotych ma powstać jeden z najnowocześniejszych ośrodków biatlonu i narciarstwa biegowego w Polsce oraz środkowej Europie. Obiekt ma być ogólnodostępny przez cały rok, przystosowany do organizacji imprez sportowych na najwyższym światowym poziomie.
Polana Jakuszycka jest wyjątkowym obszarem, to jest wyjątkowy mikroklimat, bieg Piastów, który jest zaliczany do najważniejszych imprez europejskich, światowych, ale i również robimy to po to, żeby można było tutaj odbywać wszystkie imprezy szczebla nie tylko polskiego, ogólnopolskiego, europejskiego, ale światowego, a więc Puchary Świata, Mistrzostwa Świata. Myślimy też o współpracy z Czechami, bo to nie jest wcale mrzonka, że za jakiś czas może tu odbyć się olimpiada zimowa. Ale też jest to pomyślane w ten sposób, żeby ten obiekt był dostępny dla każdego, kto chce pobiegać na nartach, pojeździć na rolkach, na rowerze, pochodzić. Więc to, to jest tak pomyślane, że poza tymi impre-, imprezami każdy turysta, każdy sportowiec, wyczynowiec, ale również amator rodzinami może tu przyjść i pożytecznie, miło spędzić czas.
Wpisujemy się w to, co się działo na Polanie Jakuszyckiej, bo zarówno sporty zimowe, ale także jeżeli chodzi o, o okres letni, sportowcy czy amatorzy korzystali z tego obiektu. My tak naprawdę dobudowujemy jedną z najnowocześniejszych infrastruktur, czyli regulujemy całą też i komunikację i wszystko, co będzie się działo na Polanie Jakuszyckiej wokół właśnie naszego nowego obiektu.
Dwa Puchary Świata w ostatnich latach w Szklarskiej Porębie, w Karkonoszach, w tej części Europy jakby zdopingowały również w świadomości, zdopingowały świadomość naszych samorządowców do tego, mówię również o Urzędzie Marszałkowskim albo szczególnie o Urzędzie Marszałkowskim, że jeżeli chcemy tutaj, ale taka była też opinia F I S u, że jeżeli chcemy powrotu tutaj wielkich imprez sportowych na skalę Pucharu Świata, czy Mistrzostw Europy, Świata, albo może nawet Igrzysk Olimpijskich, to należy ją zmodernizować. I to przyświecało organizatorom, stało się to, jesteśmy tak jak Szklarska Poręba, tak jak region i Dolny Śląsk, jesteśmy z tego nieprawdopodobnie dumni, dumni, że to się zadziałało i dzisiaj naprawdę te prace, które kontroluję w sensie po prostu czystej <laughs> ciekawości, Idą, idą nieprawdopodobnie szybko i, i mam nadzieję, że będzie to wizytówka Dolnego Śląska regionu, ale Szklarskiej Poręby szczególnie.
To będzie obiekt, który będzie dawał możliwość organizacji wielu, wielu imprez. My już kiedyś się przymierzaliśmy do tego, żeby festiwal rowerowy w Szklarskiej Porębie w pewnym sensie przenieść do Jakuszyc, bo w normalnych czasach byśmy go poszerzali o kolejne dyscypliny, o wyścigi gravelowe czy o to jeżdżenie po Górach Izerskich. Uważam też, że tam jest bardzo duży potencjał poza zimowym, naturalnym, narty biegowe, bieg piastów i, i biatlon. To również dotyczący prowadzenia szkółek, akademii rowerowej, klasy sportowej M T B, o której Polski Związek Kolarski tak naprawdę od pewnego czasu się już dopytuje. Także my jesteśmy zwarci, gotowi i chętni do tego, żeby na takim obiekcie organizować imprezy. Brakuje nam takich obiektów w regionie, które by pozwalały na organizację dużych imprez, eventów sportowych i myślę, że ten obiekt, jak już powstanie, naprawdę da duży zastrzyk i duże możliwości organizacyjne.
To wszystko spełni się już we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wtedy obiekt wraz z całą infrastrukturą ma być gotowy.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem. Jak Państwo będą mogli zobaczyć, zaczynamy pracę nad budynkiem A, nad budynkiem B, czyli nad parkingiem i całym tym zapleczem. Jeżeli chodzi o komunikację ze strzelnicą, jest już w trzydziestu procentach zrealizowane. Mostek przelotowy jest w pełni zrobiony, garaże pod rataki też są w większości wykonane, także myślę, że wrzesień dwa tysiące dwudziestego pierwszego zaprosimy Państwa już na takie otwarcie całego obiektu, gdzie już będzie udostępniony e, dla wszystkich i sportowców, i amatorów sportów letnich i zimowych. Zostały wykonane przede wszystkim wszystkie prace ziemne, które na Polanie Jakuszyckiej nie są e, łatwe, e, szczególnie pod budynkiem B, którym mieliśmy duże problemy z wodą, ale te sprawy zostały załatwione. Za chwileczkę rozpoczną się prace e, fundamentowe. Jeżeli chodzi o budynek B, już wyszliśmy z ziemi, za chwileczkę będzie gotowy cały budynek, cały budynek B i ruszamy z budynkiem A, który będzie tak naprawdę całym sercem tego naszego całego obiektu sportowego, Dolnośląskiego Centrum Sportu.
W tej chwili skupiamy się nad pracami nad głównym budynkiem, zwanym przez nas roboczo budynkiem A. W tej chwili wykonywane jest betonowanie pierwszych działek roboczych pod płytą fundamentową. Jest również kształtowane dno wykopu, zbrojone Kolejne działki i kolejne działki są przygotowywane do zbrojenia, ponieważ obiekt jest ogromny, więc trochę tych prac jeszcze ziemnych i betoniarsko-zbrojarskich będziemy mieli. Trwale też stają, trwają też prace na budynku B, czyli tak zwanym garażu podziemnym i garażu ratraków. Tam jest zbrojony strop, który jest również przygotowywany do betonowania. Są prowadzone prace nad izolacją tych budynków oraz są one zasypywane na bieżąco, ponieważ jest to jakby ostatni moment, kiedy będzie można je zobaczyć, gdyż one znikną pod poziomem stadionowej płyty.
Inwestycja ta na każdym etapie jest nadzorowana oraz kontrolowana przez wiele instytucji. Nikogo nie powinno to dziwić. W końcu budowa odbywa się na obszarze Natura dwa tysiące, na terenie Nadleśnictwa Szklarska Poręba.
Nie jest łatwo prowadzić inwestycje, nie jest łatwo przygotować tak projekt, żeby spełniał oczekiwania w kwestiach ekologicznych. Został powołany zespół, który przy marszałku, który przeprowadza pewnego rodzaju badania. Obiekt jest cały czas, inwestycja jest nadzorowana przez inspektora ochrony środowiska, także wszystkie wymogi środowiskowe jak najbardziej spełnia. W ogóle cały projekt był tak tworzony, żeby budynek był przyjazny zarówno dla, dla turystów, dla sportowców, ale także dla otaczającej tutaj przyrody, żeby jak najmniej ingerował jakichś negatywnych skutków oddziaływania na tą przyrodę, którą tutaj mamy na Polanie Jakuszyckiej.
Inwestycja jest nadzorowana pod względem hydrologicznym, pod względem geologicznym, archeologicznym, przyrodniczym. Również konserwator zabytków kontroluje naszą inwestycję, gdyż wykonujemy nasadzenia zastępcze w zamian za wycinki, które tutaj zostały wykonane. Oprócz tego mamy stały monitoring środowiska, co jest tutaj w tym terenie wyjątkowo potrzebne. Na terenie, na ogrodzeniu budowy został zainstalowany płotek herpetologiczny, który chroni budowę, a w zasadzie chroni zwierzęta przed wejściem tutaj na budowę, wszelkiego rodzaju płazy, ptaki. Także staramy się, aby ta inwestycja była przeprowadzana pod każdym kątem bezpiecznie. Warto tutaj wspomnieć, że również istotną rolę odgrywa tutaj Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska oraz Polskie Wody, gdyż no, im takie, takiej wielkiej inwestycji tutaj w Jakuszycach nie było. Jakuszyc, ale największą kontrolą, jaka tutaj bym powiedziała następuje, to jest kontrola wszystkich osób, które są związane z Polaną Jakuszycką, które od początku obserwują postępy prac, są zainteresowane, kiedy wreszcie będzie można tutaj wrócić i skorzystać z tych wszystkich dobrodziejstw, które tutaj dla Państwa przygotowujemy.